Dlaczego zezłomowano polskie czołgi Merida? T-55 Merida, czyli polską modyfikację, dosyć fajną i ciekawą, o tym kiedyś też porozmawiamy, modyfikację czołgów T-55. Na początku tego wieku doszło do zezłomowania, nie do przeniesienia do rezerwy, tylko właśnie do zezłomowania kilkuset czołgów T-55 Merida. I tak doskonale zdaję sobie sprawę, że to czołgi, które już i wówczas, i dzisiaj, tym bardziej dzisiaj, odstawałyby od tych poziomów, które moglibyśmy określić mianem na przykład w miarę dobry czołg, czy też nawet poziom średni, ale jednak mowa tutaj o kilkuset czołgach, których odpowiedniki, jak widzimy, i to odpowiedniki niekiedy często o wiele gorsze od tych naszych Merid, trafiają na linię frontu. I tutaj dzisiejszy temat podzielimy na dwie części. Dlaczego doszło do wycofania tych czołgów i dlaczego doszło do ich zezłomowania, dlaczego nie trafiły do rezerwy. Chociaż tutaj powody, można powiedzieć, są bardzo zbliżone i można powiedzieć mocno się pokrywają. Zanim przejdę do materiału, zapraszam Was do wsparcia. Patronite, postawienie symbolicznej kawy, oceń, zasubskrybuj, poleć, wpadnij na mojego Xa, wpadnij na kartę społeczności, tam podaję linki do materiałów na moich innych kanałach. Zacznijmy od tego, że oczywiście koniec ubiegłego wieku, początek tego wieku to po pierwsze takie przekonanie, że jednak już tych takich pełnoskalowych konfliktów nie będzie. Dodatkowo jesteśmy w NATO, więc raczej nam nic nie grozi. I był to też moment, gdy bardzo mocno oszczędzano na wojsku. No to oszczędzanie na wojsku skończyło się 2 lata temu, tak na dobrą sprawę, więc jest to coś, co często podkreślam, że 30 kilka lat, na tym wojsku mocno oszczędzano. A gdy mówimy o oszczędzaniu, to oczywiście mówimy o tym, że na wszystko brakowało pieniędzy. I również na utrzymanie, na bycie w służbie, na przykład czołgów T-55, które zostały uznane za nieperspektywiczne, za czołgi, które już odbiegają od tych obecnych, ówczesnych standardów, jeśli chodzi o to, co mają prezentować czołgi, więc postanowiono, że to właśnie one zostaną wycofane, że to właśnie te czołgi już nie mają prawa być. Doszło do tego, że ta armia zaczęła być zmniejszana, a środki przeznaczone na nią były niewystarczające, żeby utrzymać w służbie tak dużą ilość czołgów. Więc po prostu postanowiono, że to właśnie te czołgi pójdą w odstawkę, zostaną wycofane. To jest właśnie ten główny powód, a właściwie dwa powody. Po pierwsze pieniądze, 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 pieniądze. Po drugie stwierdzenie, że tak dużej ilości czołgów już nie potrzebujemy, zmieniamy struktury, zmieniamy liczebność, więc tak duże ilości czołgów są niepotrzebne, a jakieś trzeba wycofać. No i padło na T-55 Merida, czyli na czołgi, które ówcześnie były naszymi czołgami najsłabszymi. Tak to może ujmijmy.
Tutaj może nie wchodzimy w dyskusję, jak było w rzeczywistości. Po prostu były najstarsze, prezentowały sobą najniższy poziom. Więc nie ma kasy, nie ma takiej potrzeby, żeby utrzymywać dużą ilość czołgów, wycofujemy. I teraz druga kwestia. Ponieważ te czołgi nie tyle, że zostały wycofane, co zostały przemielone, zezłomowane. Musimy zdawać sobie sprawę, że każde państwo, które dosyć mądrze myśli o swoim bezpieczeństwie i robi to w sposób taki jak trzeba, wie, że należy mieć pewne zapasy na czas mobilizacji, na czas W. Wiemy, że wówczas to, co się ma w linii, bardzo szybko się zużywa i jest tracone, i ulega uszkodzeniom, i zużywa się w wyniku użytkowania. I ta eksploatacja jest po prostu wielokrotnie większa. To, co czołg w czasie pokoju przejedzie, wykona zadania w czasie 10 lat, tutaj może to zostać wykonane w ciągu na przykład 2-3 miesięcy. I państwa, takie mądrzejsze państwa, które też myślą o tych najgorszych scenariuszach, tworzą rezerwy. Rezerwy sprzętowe, zwłaszcza jeśli mają przeszkolonych rezerwistów, którzy na ten typ sprzętu mogą z automatu, czy też po zupełnie takim króciutkim przypomnieniu, przeszkoleniu wrócić. U nas stwierdzono, że nie, że to jest coś niepotrzebnego, że te tworzenie rezerw tego typu jest niepotrzebne z kilku powodów. Po pierwsze stwierdzono, że to już jest okres, kiedy będziemy dalej nabywać czołgi pt-91, ich modyfikacje, a na horyzoncie już były przecież czołgi Leopard 2 i wszyscy myśleli, że to będzie tak wyglądało. Dalej kupujemy kolejne Leopardy, albo też może nawet nowe Leopardy, albo też opracujemy nasz własny czołg już nowej generacji. Więc myślano, że te czołgi, te nowe czołgi będą po prostu przychodzić, a do rezerwy na przykład będą oddawane czołgi T-72, czy też pierwsze wersje czołgów pt-91. Wiem jak to brzmi, pierwsze wersje czołgów pt-91, które nadal u nas po ponad 20 latach są. No, ale tak było. Więc tutaj mamy taki powód, że te czołgi nie trafiły do rezerwy, głównie dlatego, że stwierdzono, że ta rezerwa jest niepotrzebna. Dodatkowo stworzenie rezerwy sprzętowej też kosztuje. Te czołgi muszą być zakonserwowane, muszą być w odpowiednich warunkach przetrzymywane i to jest koszt coroczny. Więc to nie jest tak, że czołg zostaje postawiony i on sobie tam stoi i mu nic się nie dzieje. No jak widzimy po tym, jak pewnie państwo odzyskuje zdolności po prostu przywracając czołgi z magazynów, z takiego mniej głębokiego, bardziej głębokiego składowania, to widzimy, że w przypadku niektórych z nich bez generalnego remontu się nie obędzie, a niektóre skorupy, bo już to tak należy nazywać, są nie do przywrócenia. Więc stwierdzono, że nie. Niepotrzebne nam są rezerwy, to kosztuje i tu wiele osób mówi, że chodzi o wszelkiego rodzaju umowy, że państwo nie może posiadać jakiejś tam ilości sprzętu powyżej pewną liczbę. Myślę, że tu takiego zagrożenia w ogóle nie było, a jeśli nawet, to spójrzmy, jak to robią inni. Tworząc jakąś prywatną firmę, która na koszt państwa magazynuje te czołgi i one oczywiście nie należą do tego państwa, tylko do tej prywatnej firmy i one mogą tak sobie czekać, mogą być nawet niekiedy w ilości 1% całej ilości tych czołgów, tego sprzętu sprzedane, żeby nie było, że ta firma ich nie sprzedaje i to może trwać 5 lat, 10, 20, 30. A prawda jest taka, że wszelkiego rodzaju takie umowy, no to jest coś, co da się ominąć. Więc to wytłumaczenie, że no nie mogliśmy mieć tak dużo czołgów, to wytłumaczenie, które miało się fajnie sprzedać. No, musieliśmy je wycofać, a później je zezłomować. Nie było na nie klienta, a my nie mogliśmy mieć tak dużo czołgów. No, naprawdę bez przesady. Więc tutaj znowu rolę grały pieniądze i to przekonanie, że te czołgi nam nigdy nie będą potrzebne. I w rzeczywistości, gdy tak spojrzymy na ówczesne lata, to te pieniądze, ich nie było. Później przez kolejne dwadzieścia kilka lat, no 20 lat ich nie było. I dodatkowo było takie przekonanie, że no tego zagrożenia już pełnoskalowego raczej nie będzie, już jest spokój, pokój, a jeśli już, to przecież będziemy nabywać kolejne nowe czołgi. No do tego nabycia kolejnych nowych czołgów to troszkę minęło, prawda? 20 lat. No, ale nikt wówczas tak nie myślał. Miało być fajnie, miało być miło, a skończyło się jak zawsze. I tak, oczywiście tutaj wiele osób podkreśli, że to czołg, który no jednak odstawał od swoich, no można powiedzieć, konkurentów. Że to czołg, który tylko w takiej wersji historii, jaką mamy dzisiaj, tej realnej, mogłyby się przydać. Po prostu moglibyśmy je przekazywać, na przykład zamiast przekazywania innego sprzętu, bo tak T-55 Merida mógłby nadal spełniać wiele zadań i nadal byłby czołgiem, który, no jednak czołg to jest czołg. Żeby nawet ten najstarszy czołg pokonać, no trzeba mieć czym. A gdy jest on użyty w odpowiedni sposób, nie jest to wcale tak proste, jak się nam wydaje. Ani Pepek, ani inny czołg, ani drony nie będą tak groźne dla nawet najstarszego czołgu, jeśli będziemy go używać we właściwy sposób. Tutaj ta szansa jego straty no, jest wielokrotnie niższa, no ale to trzeba jeszcze ich mądrze używać. No i trzeba mieć te czołgi. Więc to są właśnie te główne powody, dlaczego wycofano czołgi T-55 Merida.
Finanse i te dotyczące ich utrzymania, i te ich na przykład utrzymania w rezerwie, ponieważ by to kosztowało, oraz przekonanie, że my już nie potrzebujemy tylu czołgów, nie potrzebujemy tylu czołgów w rezerwie, ponieważ są nam niepotrzebne, ponieważ jest już wszystko w porządku, nikt nam nie zagraża, ale też, że te czołgi, kolejne czołgi będą po prostu pozyskiwane. No wyszło jak wyszło, troszkę leopardów, później jeszcze troszkę leopardów, a na nowe czołgi czekaliśmy bardzo długo, ponieważ przez 20 lat nikt nie widział potrzeby, żeby te nowe czołgi po prostu kupować. No niestety tak to wygląda. Więc powody te co zawsze, czyli przekonanie, że są niepotrzebne, że będzie już wszystko dobrze, oraz sprawy finansowe. No tak to właśnie wygląda. Gdyby wówczas wiedziano, że no to będzie troszkę inaczej wyglądało, no ale gdyby wiedziano, to i tak to nie zmieniłoby budżetu. I nikogo by nie przekonało, że za 20 lat moglibyśmy te kilkaset czołgów przekazać naszemu sąsiadowi, który został zaatakowany przez naszego innego sąsiada. No, świat się zmienił nie w tym kierunku, w którym myśleliśmy, że się zmieni. Dziękuję za uwagę, zapraszam do wsparcia. Bardzo dziękuję Wam za to wsparcie, to jest naprawdę coś bardzo dla mnie ważnego, dla nas jest to bardzo coś ważnego. Nie wiem, czy jutro będzie live, mam nadzieję, że będzie, ale jakieś te czasy wakacyjne to same problemy w piątki albo imprezy, no ale tak to wygląda. No cóż, mam nadzieję, że będzie choćby taki krótki, godzinny live albo może w jakiś inny dzień. Na dzisiaj dziękuję i jeszcze raz zapraszam do spojrzenia na kartę społeczności, na inne kanały, na mojego Xa, do wsparcia i dziękuję Wam za to, że jesteście, oglądacie, wspieracie, oceniacie, komentujecie i polecacie te materiały. Te polecenia są naprawdę też ważne. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.